Limuzyny klasy wyższej kojarzone są głównie z Audi, B M W i Mercedesem. Są jednak alternatywy, które ujmują równie wysublimowanym komfortem, stylem i jakością. Przykładem jest Jaguar X F, który oprócz słynnego brytyjskiego charakteru oferuje również świetne właściwości jezdne. Czy jednak limuzyna Jaguara jest realną konkurencją dla niemieckiej trójki? Z tej strony Paweł Bartocha i w imieniu Superautopl kropka p l zapraszam Was na test nowego X F-a. Testowany X F drugiej generacji zadebiutował w dwa tysiące piętnastym roku, ma zatem aż siedem lat rynkowego stażu. W dwa tysiące dwudziestym roku zadebiutowała jego wersja po liftingu. Mimo to wcale tego po nim nie widać, samochód wciąż wygląda świeżo i atrakcyjnie. Ba, śmiem twierdzić, że jest to nawet jedna z najstarszych propozycji w segmencie. Poza tym pełni on obecnie rolę flagowca w gamie brytyjskiej marki, odkąd pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku wycofano z gamy X J. Elegancką linię brytyjskiej limuzyny podkreśla masywna chromowana listwa, która dobrze koresponduje z dwudziestocalowymi felgami o finezyjnym wzorze oraz opcjonalnym kolorze British Racing Green, który prezentował się wyśmienicie, zwłaszcza w słońcu, choć wymaga dopłaty w wysokości blisko siedmiu tysięcy złotych. Doskonale pasują do niego także przyciemniane szyby, które kosztują ponad trzy tysiące złotych. Sam X F nie należy do małych aut, lecz ma znakomicie dobrane proporcje. Mierzy on bowiem blisko pięć metrów długości oraz niecałe metr czterdzieści sześć wysokości. To wszystko przy rozstawie osi liczącym blisko trzy metry. Zwiastuje to zatem bardzo przestronną kabinę, ale czy tak będzie, o tym przekonam się już za chwilę.
Tymczasem powróćmy jeszcze na moment do aspektów wizualnych. Testowany wariant H S E wyróżnia się szeregiem wysublimowanych akcentów podkreślających jego usportowiony charakter. Mowa tu między innymi o przemodelowanych zderzakach, subtelnym spoilerze wieńczącym klapę bagażnika czy specjalnym wykończeniu atrapy chłodnicy. Niestety to, co wygląda na chrom, w rzeczywistości jest udającym go plastikiem. Na przednich błotnikach znalazły się srebrne wstawki z niewielkimi wylotami powietrza oraz logo Jaguara. Końcówki układu wydechowego schowano pod zderzakiem, który to jednak całkiem zgrabnie wyprofilowano na wzór dyfuzora. Taki trochę fake, ale zrobiony ze smakiem. Prawdziwa jest za to chromowana listwa, która łączy tylne reflektory i płynnie przechodzi w ich klosze. Zarówno przednie, jak i tylne lampy są wąskie i długie, co podkreśla dodatkowo smukłe, lecz relatywnie wąskie nadwozie X F-a. Przednie reflektory X F-a wyposażono w matrycowe L E D y, lampy Pixel L E D za ponad dwanaście tysięcy złotych, które są prawdziwym majstersztykiem. Doskonale świecą po zmroku, umiejętnie sterując snopem światła tak, by nie oślepiał innych kierowców. Ponadto przy odpaleniu auta tworzą one efektowne animacje, co dodatkowo podkreśla prestiżowy charakter samochodu. Światła do jazdy dziennej mają typowy dla marki kształt litery J. Pełnią też one rolę sekwencyjnych kierunkowskazów, co wymaga wydania dodatkowych pięciuset złotych. Już sama kolorystyka kabiny i widok wykończonych wysokiej jakości pikowaną skórą foteli budzi bardzo pozytywne wrażenia. Przednie fotele okazują się wygodne, oferują elektryczną regulację w aż osiemnastu kierunkach, co wymaga co prawda dopłaty czternastu tysięcy złotych, jednak znacząco poprawia komfort. Oferują pompowaną podpórkę pod uda, a także funkcję podgrzewania i wentylacji oraz pamięć ustawień. Choć sama kabina X F-a ma już siedem lat, to wciąż wygląda świeżo i atrakcyjnie, w czym bez wątpienia pomógł jej lifting z dwa tysiące dwudziestego roku. O ile z zewnątrz auta zmiany są kosmetyczne, o tyle kabina to już zupełnie inna bajka. Przyznam się szczerze, że gdy spojrzę na kokpit w modelu przedliftingowym i porównam go z obecnym wydaniem, to przedlift dość wyraźnie już trąci myszką. Kokpit wygląda teraz nowocześnie i elegancko, czyli dokładnie tak jak przystało na współczesną limuzynę klasy wyższej. Nawiewy teraz zgrabnie wkomponowano w deskę rozdzielczą oraz całkowicie przeprojektowano konsolę środkową, która ma teraz filigranowy joystick od automatycznej przekładni zamiast dotychczasowego pokrętła. Większy jest też podłokietnik, który oferuje regulację na długość i skrywa dwa wyjścia U S B, w tym U S B A oraz C, lecz ma on pewną wadę ergonomiczną. Otóż nie wygospodarowano w nim żadnego schowka, to jest wręcz dziwne. W kabinie dominują połacie skóry, począwszy od góry deski rozdzielczej i jej środkowej części, aż po fotele, podłokietniki i boczki drzwi, które to zdobią skórzane przeszycia. Sama kierownica również jest skórzana, bardzo wygodna i elegancka. Tapicerka foteli w kolorze kremowym Callaway i na panelach z drzwi znacznie ożywia wnętrze i dobrze komponuje się z lakierem nadwozia oraz czarnymi wykończeniami górnych partii deski rozdzielczej.
Całość podkreślają subtelne drewniane wstawki na kokpicie i na drzwiach z drewna Engineered Wood, które wymaga dopłaty w wysokości siedmiuset pięćdziesięciu złotych, a także rozbudowane oświetlenie ambient ze sporymi możliwościami konfiguracji oraz czarna zamszowa podsufitka za ponad dwa tysiące sto złotych. Żeby jednak nie było tak idealnie, wstawki po bokach konsoli centralnej tylko udają aluminium, a w rzeczywistości są plastikiem. Razi też styropianowa wkładka w schowku przed pasażerem. Pod względem ergonomii X F wypada naprawdę dobrze. System multimedialny P V Pro z wystającym jedenasto i czterocalowym ekranem oferuje bardzo dobrą reakcję na dotyk, łatwo łączy się ze smartfonem i zapewnia bezprzewodowe funkcje Apple CarPlay i Android Auto. Ponadto system oferuje naprawdę dużo różnych funkcji i wskazań. Wszystko odbywa się dotykowo, choć przyciski skróty logicznie pogrupowano, działają one sprawnie. Z pozycji wyświetlacza steruje się między innymi wentylacją i podgrzewaniem foteli, plus za fizyczne pokrętło do regulacji głośności, które umieszczono obok joysticka skrzyni biegów niczym w Mercedesach. Panel klimatyzacji posiada dotykowe przyciski i spore, wygodne pokrętła do regulacji temperatury. Jedynym zgrzytem jest niezbyt płynne przechodzenie grafik ukazywanych na wyświetlaczu. Konkurencja z koncernu B M W czy Mercedesa robi to znacznie lepiej. Pod względem przestronności kabina X F-a prezentuje się przyzwoicie, ale nie rewelacyjnie. Z przodu miejsca jest w sam raz, zaś z tyłu osobom powyżej metr osiemdziesiąt pięć może brakować miejsca na nogi, choć w większości będzie wystarczająco. Plus za wyprofilowanie podsufitki, która podnosi się tuż za opcjonalnym szklanym dachem, który kosztuje dziewięć tysięcy złotych i znacznie poprawia atmosferę w kabinie, podobnie zresztą jak elektrycznie sterowana roleta tylnej szyby za ponad dwa tysiące dwieście złotych. Funkcjonalność X F-a prezentuje przyzwoitą średnią dla segmentu E, choć uchybieniem są wspomniane schowki przed pasażerem i w centralnym podłokietniku. Na plus należy natomiast zapisać dwa wejścia U S B C z tyłu za ponad tysiąc złotych oraz znajdujące się zarówno na tylnej konsoli, jak i na słupkach B nawiewy dla pasażerów drugiego rzędu. Mogą oni regulować temperaturę za pomocą dużych stylowych pokręteł. Generalnie jednak z tyłu X F-a będzie wygodnie osobom o wzroście do metr osiemdziesiąt pięć. Bagażnik liczy czterysta pięćdziesiąt dziewięć litrów, lecz jest dosyć ustawny i estetycznie wykończony. Co prawda jest on dosyć płytki, za to długi. Funkcjonalność poprawia także oparcie kanapy składane w proporcjach czterdzieści dwadzieścia na czterdzieści, co kosztuje dodatkowe dwa tysiące sześćset złotych. Opcji jest naprawdę mnóstwo, a wśród nich znajdziemy między innymi podgrzewaną kierownicę za tysiąc dziewięćset złotych z elektryczną regulacją kolumny w obu kierunkach, co wymaga wydania dodatkowych trzech tysięcy złotych, bezprzewodową ładowarkę do smartfona za blisko dwa i pół tysiąca złotych, czterostrefową klimatyzację automatyczną, czy znakomite car audio Meridian Surround z siedemnastoma głośnikami i subwooferem o łącznej mocy sześćset pięćdziesiąt watów, kosztujące ponad dwa tysiące dwieście złotych.
Wspomniana czterostrefowa klima wchodzi w skład pakietu Climate za cztery tysiące czterysta złotych. Na pochwały zasługuje także obfite wyposażenie seryjne, które obejmuje między innymi przednie i tylne czujniki parkowania, dobrze działającą nawigację z nowoczesnymi grafikami, adaptacyjny tempomat, asystenta martwego pola, asystenta pasa ruchu oraz bardzo dobrej jakości kamerę cofania. Obecnie pod maską Jaguara X F nie uświadczymy większych jednostek niż dwulitrowe. Właściwie to nie uświadczymy żadnych innych niż te o pojemności dwóch litrów. Z jednej strony szkoda, bowiem niemiecka konkurencja oferuje znacznie większy wybór układów napędowych i możliwość wyboru większych silników. Z drugiej zaś strony dynamika jednostki napędowej X F pozwala zapomnieć o pojemności. Samochód przyspiesza od zera do setki w zaledwie sześć i jedna dziesiątych sekundy. Robi to naprawdę sprawnie, w czym zasługa także seryjnego napędu na cztery koła i sprawnej ośmiostopniowej przekładni automatycznej firmy Z F. Oczywiście nie oznacza to, że szarpie i wyrywa się w każdym możliwym momencie. Wszystko robi sprawnie i płynnie i przede wszystkim z typową dla aut brytyjskich gracją. Pod maską drzemie dwulitrowa turbodoładowana jednostka R cztery o mocy trzystu koni i maksymalnym momencie obrotowym czterystu niutonometrów. Wyróżnia się ona dobrą elastycznością, całkiem przyzwoitym spalaniem oraz dobrymi osiągami, o czym już zresztą wspomniałem. Szkoda tylko, że podczas przyspieszania słychać nieprzyjemne wycie, nieprzystające tej klasie pojazdów. Tak na marginesie, od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Jaguar oferuje tylko słabszy dwustupięćdziesięciokonny wariant silnika, jako iż nasz egzemplarz pochodzi z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, ma on jeszcze trzysta koni. Podwozie Jaguara X F to klasa sama w sobie. Zawieszenie sprawnie i cicho rozprawia się z licznymi niedoskonałościami jezdni, łatanymi drogami czy kostką brukową. Komfort jazdy stoi na wysokim poziomie, jednak niekiedy zaburzają go kolejny czy zapadnięte studzienki, na które trzeba po prostu uważać z racji na spore dwudziestocalowe felgi z oponami o profilu trzydzieści pięć. Szczerze mówiąc, i tak jak na obecność takich kół jest naprawdę dobrze. To także zasługa opcjonalnego adaptacyjnego zawieszenia za ponad dziesięć tysięcy złotych. W połykaniu zakrętów bez wątpienia pomaga bezpośredni progresywny układ kierowniczy, który zapewnia świetne czucie tego, co się dzieje z kołami. Samochód prowadzi się naprawdę pewnie, pozostając stabilny nawet w ostrzejszych łukach. Ten kociak naprawdę zapewnia frajdę z jazdy, jednocześnie zachowując klasę. Klasę widać też po zajrzeniu w cennik. Bazowy wariant R-Dynamic S z napędem na tylną oś i dwulitrowym dieslem o mocy dwustu czterech koni kosztuje od dwustu siedemdziesięciu siedmiu tysięcy ośmiuset złotych. Dopłata do napędu na cztery koła wynosi ponad dwanaście tysięcy złotych. Za dwieście osiemdziesiąt osiem tysięcy osiemset złotych dostaniemy natomiast dwustupięćdziesięciokonną jednostkę benzynową z napędem na tylną oś. To by było w zasadzie na tyle, jeśli chodzi o paletę jednostek napędowych w Jaguarze X F. Trochę słabo zważywszy na konkurencję. Testowany egzemplarz ma jeszcze silnik benzynowy o mocy trzystu koni, przez co kosztuje od trzystu czterdziestu sześciu tysięcy dwustu osiemdziesięciu złotych. Wraz ze wspomnianymi opcjami finalnie wyceniono go na czterysta dwadzieścia siedem tysięcy czterysta osiemdziesiąt złotych. Z jednej strony to naprawdę spora kwota, biorąc pod uwagę obecność zaledwie dwulitrowej jednostki pod maską. Z drugiej strony w tym segmencie takie kwoty wcale nie muszą szokować.
Jaguar X F po liftingu dał się poznać jako naprawdę ciekawa alternatywa dla niemieckich limuzyn klasy wyższej. Elegancki, smukły design, dobrze dobrane proporcje, wysoka jakość wykonania czy luksusowa i nowoczesna kabina. To się może zdecydowanie podobać. Całość wieńczy wysoki komfort jazdy i dopracowany układ jezdny, który w połączeniu z dynamiczną jednostką napędową, sprawną skrzynią biegów i napędem na cztery koła zapewnia kierującemu naprawdę sporą dawkę frajdy. Szkoda tylko, że Jaguar tak mocno okroił gamę jednostek napędowych.
Jaguar X F pokazuje, że mimo leciwego wieku wciąż jest atrakcyjną propozycją w segmencie E i to nie tylko ze względów wizualnych. To po prostu bardzo dobrze jeżdżący samochód z dopracowanymi multimediami, z komfortową i przestronną kabiną oraz z wieloma wysublimowanymi detalami pozwalającymi poczuć się właścicielowi wyjątkowo.
W ofercie superauto kropka p l znajdziecie kilka egzemplarzy Jaguara X F-a. Wszystkie są bogato wyposażone i mają silnik benzynowy o mocy dwustu pięćdziesięciu oraz trzystu koni. Niemal każdy jest fabrycznie nowy, wszystkie są dostępne od ręki i objęte atrakcyjnym finansowaniem oraz rabatami sięgającymi nawet kilkunastu procent. Oczywiście nie zapomnijcie dać suba, lajka, śmiało komentujcie, udostępniajcie nasze filmy, no i do zobaczenia w następnym teście.